Siemano widzowie! Dzisiaj sobie otworzymy cały karnet plus. Zobaczymy, jakie rzeczy trafię. Zaczynamy. Najpierw sobie odblokujemy yy, błyskotki. I dzisiaj na pewno odblokujemy jakiegoś zadymiarza. Już druga teraz emotka. Jeszcze tylko dwa razy kredyty i będziemy mieć yy, co yy, Ems. Już jesteśmy na jedenastym poziomie karnetu. I mamy pierwszego zadymiarza. Ems. I teraz będziemy sobie zbierać na bula. Emotka gracza. To błyskotek. Spray mamy. Teraz sobie odblokowałem już drugiego zadymiarza Bula. Yy, teraz będę zbierał sobie na Karla. Już się zbliżamy do dwudziestego piątego poziomu. I teraz sobie wezmę... Teraz sobie wezmę tysiąc kredytów. To będzie najopłacalniejsze. No i mamy Karla już teraz. Drugiego zadymiarza w tym odcinku. I sobie weźmiemy Stu teraz. Już mamy ponad sto dziesięć gemów. I jeszcze może odblokujemy trzeciego zadymiarza, jak będzie Stu. I mamy pierwszego Stardropa w tym odcinku. Epicki. Bardzo fajnie.
Bardzo rzadki. I dzisiaj sobie odbierzemy na pewno legendarnego Stardropa za ostatni poziom karnetu. Bardzo rzadki Stardrop. Ikona. Już mam sto siedemdziesiąt osiem gemów. Dzisiaj może... I jeszcze na końcu karnetu mam przygotowane jeszcze dwa stardropy. Ikona gracza. I mamy Stew. I teraz zaczynamy odblokowywać sobie tarę. sto kredytów. I mamy pierwszego skina, którym jest Rubinowa Meduza Emz. Epicki Stardrop. Bardzo dobrze. Teraz drugi skin. Szafirowa Meduza Emz. I teraz odbieramy dwa razy kredyty skina Meduza Emz i tytuł Nieśmiertelny. Jeszcze sobie teraz odbierzemy jeszcze ostatniego Stardropa. I teraz, widzowie, najważniejszy moment. Legendarny Stardrop. I otwieramy go. Super doładowanie do Dynamike'a. Bardzo dobrze. I to by było tyle z tego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, a ja się z wami już żegnam. Do następnego odcinka. Nara.